Budowa wolności finansowej to jak granie w grę. Jak nie znasz zasad, możesz zginąć. Jak się śpieszysz, też możesz zginąć. Ale to tylko gra. Jak poznamy zasady, możemy uniknąć druzgocącej porażki. Kochani, jak ja nie zapomnę tego poczucia, jak zaczynałem, ja miałem nadzieję, że będzie dobrze. Te poczucie, że gdzieś tam się w nas tli, że to życie nie może być takie zwykłe, ja myślę, że każdy z nas przez coś takiego przechodził. I z czasem, jak zacząłem się uczyć, samodoskonalić, połączyłem wiedzę zarówno z rozwoju duchowego i osobistego. Okazało się, że najwybitniejsi też nie wiedzieli i odkryli sposoby na to, co zrobić, żeby osiągać te wybitne rzeczy. I jak połączyłem jakby tą wiarę, którą zyskałem dzięki między innymi kanałowi Odważ się żyć, ja w siebie uwierzyłem i zacząłem tworzyć, zacząłem robić. I wtedy wpadłem tak samo na rozwój biznesowy. I kochani, jak przez te wszystkie lata, jak zacząłem kombinować, jak co zrobić, powstało F T C, powstały różne projekty typu Biuro Podróży, typu Obsesja Doskonałości, napisałem jedenaście książek. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie ta wiedza. Obecnie znajduję się w takim momencie w swoim życiu, że stałem się deweloperem i buduję naprawdę duże rzeczy. Z całego serca ch-, będę chciał się z wami tą wiedzą podzielić, bo głęboko wierzę w to, że każdy powinien mieć dostęp do takiej wiedzy, która zapewni wam know-how, jak pozyskać pieniądze na budowę tak ogromnych przedsięwzięć. Jak pozyskacie tą wiedzę, otworzą się przed wami drzwi do realizacji najbardziej absurdalnych marzeń. Sam bym chciał, będąc młodym, mieć tą wiedzę, a nie mieć tego poczucie, że co to będzie. Także robię to, kochani, specjalnie dla was, dlatego napisałem książkę Umysł Milionera i dlatego będę dzielił się z wami na YouTubie całą serią biznesową, żebyście już od młodych lat byli w stanie budować swoją wolność i niezależność finansową. Moim zdaniem jest to klucz do tego, żebyście mogli tak naprawdę wieść życie marzeń. Jak uda się wam połączyć swoją pasję ze sposobem zarabiania na życie, jesteście geniuszami. Jeżeli nie wiecie, co jest tak naprawdę waszą pasją, bo szkoła zdeptała to skutecznie, wtedy po prostu będziecie wykorzystywać środki finansowe po to, żeby żyć godnie, a dzięki temu będziecie mogli realizować swoje najambitniejsze marzenia. Jedynym ograniczeniem tak naprawdę stanie się dla was tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia. Kochani, zapraszam was do mojego świata. Let's go!